Cześć, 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 witamy Was serdecznie ponownie na naszym kanale. I tak, znowu jedziemy na zawody, tak, znowu jedziemy do Dąbrówki. Tym razem kończymy sezon startów 2023. Nie, Kanuś? Kanuś ma jeszcze spanko, jest chwilę po siódmej, dla niej to nie jest normalne wychodzić o takiej porze z boksu. No ale muszę ją trochę teraz przeczyścić przed pracą. Mieliśmy jechać tylko w niedzielę, a ze względu właśnie na moją pracę, ale na szczęście na moją korzyść <laughs> udało się również pojechać dzisiaj, czyli w sobotę. Jedziemy się znowu, tak jak poprzednio, pobawić. Dzisiaj jedziemy sobie na totalnym chillu LIP, jutro PIN, jeżeli wszystko oczywiście dobrze pójdzie, bo jeżeli będzie masakra, to po prostu przepiszę się tak też na niższe, bo nie ma co sobie psuć końcówki sezonu. Więc właśnie, teraz będziemy się trochę pucować. Nie, Kanuś? Będziemy się pucować? Ma spanko, zdecydowanie.
No i tutaj mamy szybkie czyszczenie, psikanie sprayami Kanusi i jakaś tam wymiana jej derki już na taką, w której ma wyjść, bo wyszła na chwilę na padoczek przed startami. Już na pastwisko nie miałam jak jej puścić. Macie to w przyspieszonym tempie i przepraszam, że tak leży kamera, ale coś mi się przesunęło. I kapnęłam się dopiero, jak skończyłam to nagrywać, a bez sensu mi ją było raz jeszcze czyścić. Więc no niestety jest jak jest, następnym razem się poprawię. No, tradycyjnie po dojechaniu na miejsce obejrzałam szybko parkour, osiodłałam konia i tu już macie kilka skoków z rozprężalni. Przed Elką mogą być dosyć losowe, aczkolwiek raczej powstawiałam tak jak trzeba i chyba nie powinno być problemów. Też oczywiście nie mam nagranych wszystkich skoków, no ale zawsze to kilka, jedne są lepsze, drugie są gorsze. No i tak naprawdę wiecie, przed Eleczką nie było co się nie wiadomo ile skakać, Elka to i tak była jako rozgrzewka, więc malutko poskakałyśmy i tak naprawdę poszłyśmy na parkour. No, plan był prosty, nie zrobić wiochy w Elce. <laughs> I tak <laughs> zrobiłyśmy taką mini wiochę w Elce. Ale to zaraz zobaczycie. Z lewego najazdu, tam chyba stał okserek.
Skoczyliśmy? Dobra, mniejsza. <laughs> Trochę mi się <laughs> słowa plączą. Potem na lewo właśnie jest taki długi łuk, gdzie są jeszcze dwie przeszkody do skoczenia. I tutaj jest pierwszy szereg i właśnie na tym szeregu mieliśmy zrzutkę, bo troszkę nam się za szybko wjechało. Kanuś nie za bardzo no, szanuje takie niskie przeszkódki, więc za bardzo chciał nóżek podnosić, więc miałyśmy tam niestety zrzutkę, ale to nic. Tutaj sobie stwierdziłam, że skoro tam mamy zrzutkę, to już sobie tą pierwszą fazę dokończę małym skrótem. No i tyle. <laughs> Tak naprawdę <laughs> troszkę się z tego pośmiałyśmy, no i poszliśmy się szykować na petkę, no co miałyśmy innego zrobić. Więc tutaj macie kolejnych kilka skoków z P. Mówię, mogło być troszkę randomowo, właśnie tak jak widać, bo okserek to jakaś kopertka pewnie jedziemy, albo nie, jednak na stacjonatkę, zgubiłam się. Ale zawsze coś. Kilka, mówię, jeszcze tam skoków oddałyśmy, żeby tak naprawdę to się tylko dogrzać. No jak byliśmy rozgrzani, szczególnie że jechałyśmy Elkę gdzieś pod koniec, więc, a petkę na początku, więc zaraz tak naprawdę miałyśmy już jechać. O tak jak widzicie, mam to w sumie wstawione na odwrót, okser, stacjonata, <laughs> koperta, tu chyba jeszcze jedna ze stacjonatka. Tutaj macie troszkę więcej tych różnorakich skoków. Ile mam, mówię, tyle wstawiłam, nie ma co tutaj więcej mówić, przepraszam, psy na mnie chodzą. Tak, leżymy sobie. <laughs> No i tutaj jesteśmy już na petce. Parkour był prawie taki sam jak w Elce. Elka była dwufazowa, P zrobili zwykłe, więc z tego drugiego szeregu, który był w drugiej fazie w Elce, po prostu zrobili tripla, a tak to parkour był identyczny, więc też już tak, mieliśmy większość linii przejechanych, rozliczonych, więc no nie było problemu, tak jak widzicie, wszystko pięknie idzie. No tu już troszkę <laughs> bardziej sobie przytrzymałam, Kana też już wiedziała, że tutaj trochę trzeba jednak te nóżki podnieść, więc ten szereg poprawiłyśmy. Jedziemy tak naprawdę dalej. Też się nie ścigałyśmy zbytnio, jechałyśmy po prostu mocniejszym tempem, trochę urywałyśmy fule, tak jak tutaj widać. Ale i tak były to pasujące skoki, to nie były jakieś takie urywanie mordercze, że tak powiem, fuli, więc no, co tu więcej mówić, tak jak widzicie, fajny parkour, równy, takim mocniejszym tempem i wszystko pięknie.
My już po. Czekamy, zaraz się pakujemy. Jak miałyśmy nie zrobić wiochy w walce, to ją zrobiłyśmy. <laughs> Ale P już na zero i super. Byłyśmy drugi, ostatni koń nas dopiero prześcignął. Ale nie no, jestem super zadowolona. Jeszcze jutro będziemy się bawić, nie?
No i tutaj już jesteśmy tak naprawdę w stajni. Zmieniłam Kanie derkę, nałożyłam glinkę chłodzącą. No i co, wróciłam do siebie też odpoczywać. No i zaczynamy drugi dzień startów. Ostatni w tym sezonie. To jak widzicie, zapakowałam cały sprzęt do przyczepki. Piracik przyszedł się pomiziać.
Co tam piracik?
Troszkę uznajmy, że pomógł. W teorii oczywiście bardziej przeszkadzał niż pomagał, bo się ładował do środka.
Cześć, chłopie.
No ale musiałam patrzeć, żeby go tam przez przypadek nie zamknąć i nie wywieźć do innej stajni.
Cześć. Jedziesz z nami?
<laughs> No tak, chwilę mizianka i zaraz lecę
Co? Jedziesz z nami do Ekwadoru? Czy nie jedziesz?
trochę przetrzeć jeszcze ochraniacze i oficerki, bo jakoś nie zrobiłam tego dzień wcześniej.
Jedziesz, pewnie, że się kolanka pakuje.
Filmików z niedzielnego rozprężenia niestety nie mam, ale szło nam fajnie. W ogóle dojechała do nas nasza trenerka, co też było super. <laughs> No, już nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam na zawodach z trenerem, <laughs> ale fajnie, zawsze jakieś kilka dodatkowych rad. No i tutaj macie już petkę, dwie przeszkódki, super. No a tutaj moja wina, ja niepotrzebnie dodałam po wyjściu z zakrętu. No to był tak mój błąd, że oj, no masakra, no ale moja wina, tak? <laughs> Jakby koń był super, <laughs> tu zdecydowanie ja zawiniłam. Reszta parkuru też dalej bezproblemowo, już nie robiłam takich głupich błędów. Wróciłam z powrotem w równy rytm. No i było to <laughs> najlepsze, tak, co można było zrobić. No i tutaj od razu macie już filmik z Enki. Petka była dwufazowa, Enka była zwykła. Bez żadnej spiny jechałyśmy tak tą Enkę, szczególnie, że no różnie nam to wychodzi, zresztą wiecie, tak, naprawdę dopiero tego roku zaczęłyśmy te Enki startować, ale zaraz zobaczycie, jak nam poszło. Tu jak widzicie jedyneczka super, linia na wprost, tam było na 5 fuli zdaje się do okserka, a na lewo ta czerwona linia po łuku od tyłu, też super, wszystko nam fajnie naprawdę szło. Nie mam też się chyba zbytnio do czego przyczepić, bo było, jejku, no super. <laughs> Tak mi się dobrze, słuchajcie, jechało. Naprawdę, kobyła jak też, jak widzicie, no szła jak burza. No zbytnio też, no nie ścigałyśmy się.
Ale udało nam się zająć drugie miejsce. <laughs> Znowu nas ostatnia osoba prześcignęła, ale nie, no jestem super zadowolona, naprawdę. Ekstra zakończenie sezonu. Nic dodać, nic ująć. Oglądajcie dalej, <laughs> nie będę tu już nic komentować.
Witam ponownie, <laughs> jesteśmy już po startach. Myślę, że było to bardzo udane zakończenie sezonu. Jak widzicie, ja już jestem w niestajennych rzeczach. Jestem już sobie w kocobluzie. Są ze mną pieski, tu jest Cisia.
A tu jest Piorunek. Tak? <laughs> Tak.
Już sobie chillujemy. Kanuś oczywiście jest w boksie, znowu ma na sobie glinkę. Zjadł meszyk, tak jak widzieliście. Odpoczywa, rano tylko do niej wpadnę, żeby zdjąć właśnie glinkę, zmienić jej derkę na taką, którą wychodzi na dzień i poleci sobie na pastwisko. Wieczorem też przyjedzie do nas ciocia Gosia i zrobi jej indipkę na kolanko, więc full service. No i co ja mogę <laughs> powiedzieć? Tak jak widzieliście po przejazdach, było super. Jestem naprawdę mega zadowolona. Najbardziej szkoda mi tej zrzutki Bawelce, <laughs> jakby była taka trochę wiocha dla nas zrzucić Elkę. No ale zdarza się. Kanuś nie do końca lekceważy takiej wysokości, dla niej to jest nic. Było trochę za mocne tempo, potem Petka, no mega, tak, drugie miejsce. Drugi dzień, Petka, zrzuteczka, znowu za szybkie tempo, <laughs> tak jak widzieliście. Znowu trochę niepotrzebnie tam rozjechałam, mogłam ją, wiecie, wziąć trochę bardziej na siebie. Nie, Piorunek? Tak, Piorunek mniej siedzi ze mną, Cisia bardziej. Piorunek jeszcze nie umie się tak tulić, nie? No, tak, Ciniu. Ale Enka mega, jestem tak zadowolona, że tą Enkę przyjechaliśmy na zero i to jeszcze w dobrym stylu. <laughs> Tak, Ciniu, tak. Cisia chce się poprzytulać, cały dzień jej nie było, więc Cinia chce się poprzytulać, a Piorunek chce się poprzytulać do Cisi, bo jest zazdrosny, że ja Cisie głaszczę. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Tak, dla osób, które mnie nie obserwują na Instagramie, mam drugiego psa. Tak. Piorun, wel chochoł. To chołek. <laughs> Więc nie no, jestem super zadowolona. W obecnej chwili będziemy w roztrenowaniu, a ma być kowal niedługo, więc dajmy jej w ogóle podkowy, żeby kopytka też jej odpoczęły. W styczniu na pewno nigdzie nie pojawimy się na zawodach.
Po pierwsze, bo chcę, żeby miała długą regenerację. Po drugie, ja jestem prawosławna, więc mam święta w styczniu. Do tego po moich świętach mam wizytę u dentysty, wyrywam kolejne dwie ósemki, więc przez dobry tydzień, nawet dwa, będę po prostu bez życia. Jeszcze górna jest super, ale dolna nie jest fajna, uwierzcie mi. Dolne ósemki nie są fajne, więc będę umierać w bólu. Ale myślę, że już w lutym pojawimy się na parkurach. Ewentualnie w marcu. Muszę właśnie w sumie zobaczyć, jak to tam zawody wychodzą w lutym, czy wychodzą jakoś super na początku, bo jeżeli wychodzą jakoś na początku miesiąca, no to słabo, bo no nie dam rady. Ale jeżeli wychodzą gdzieś w połowie albo pod koniec, no to już na bank pojawimy się w lutym z powrotem na parkurach. No i co, będziemy bawić się dalej, nie?
Tak, rynek? Tak, tam. Tam, tam. Idź po zabawkę, jak chcesz.
<laughs> Dobra, słuchajcie, nie będę Was tutaj zanudzać ani przedłużać. Dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia. Myślę, że w kolejnym vlogu z zawodów. Chyba że chcecie jakieś inne vlogi, to dawajcie znać. Nie ma problemu, mogę nagrać coś innego. No i co? <laughs> Żegnam, cześć!